Zaczynamy. Witam Państwa serdecznie z naszego zaimprowizowanego studio, gdzie spotykamy się, żeby gawędzić o książkach. Ja dzisiaj chciałem pokazać książkę nie naszą, wydaną w Krakowie, która się w Krakowie znakomicie sprzedaje, ale która nie doczekała się żadnego chyba omówienia. No więc ja ten ciężki obowiązek i trud wezmę na siebie i dzisiaj słów kilka o tej książce powiem. Proszę Państwa, jest to biografia biskupa Marcina Szyszkowskiego, biskupa krakowskiego. To jest biskup Marcin Szyszkowski jako biskup krakowski, a biskup Marcin Szyszkowski, zanim został biskupem krakowskim, był biskupem płockim i biskupem łódzkim. W Łucku na Wołyniu. <clears throat> Proszę Państwa, słów kilka o biografiach w ogóle, ponieważ my ciągle narzekamy, to znaczy my, nasze środowisko skupione wokół tego bloga, że nie ma biografii Zygmunta III Wazy. I proszę Państwa, no nie ma i to jest dramat. Natomiast pojawia się trochę pism, które tę lukę uzupełniają i to jest jedno z tych pism, dlatego że biskup Marcin Szyszkowski był podporą tronu króla Zygmunta. I spora część tej książki traktuje o jego relacjach z królem na płaszczyźnie politycznej. To jest, proszę Państwa, rzecz przedziwna. Poza tym i rzadko spotykana, dlatego że nie spotkałem się w literaturze naukowej i popularnej z takim ujęciem sprawstwa politycznego. To znaczy, że wskazuje się w publikacji tej objętości postać, która jest istotna dla polityki państwa, a jest duchownym. A jest to osoba duchowna. Zwykle odpowiedzialność i sprawstwo zrzucane jest na barki panującego bądź też jego najbliższego otoczenia świeckiego. Ja to podkreślam, dlatego że cała ta książka jest o tym, o czym najbardziej lubimy słuchać, czyli o doktrynie państwa i o tym, w jaki sposób państwo to mogło i musiało prowadzić politykę w momencie, kiedy za granicą w Niemczech toczyła się wielka wojna innowiercza, I kiedy na to państwo sprzysięgały się siły, no, mające w zasadzie same złe zamiary i potrafiące stworzyć niesłychanie wyrafinowaną grę pozorów. W zasadzie po zapoznaniu się częściowo z treścią, którą tutaj Bartłomiej Wołyniec między okładkami zamieścił, pomyślałem sobie, że przydałyby się biografie wszystkich biskupów, jacy za panowania Zygmunta III działali w Polsce. No ale o polityce za chwilę. Najpierw chciałbym rzec słowo o tym, że biskup Marcin Szyszkowski razem z całą hierarchią został obarczony misją wdrażania w życie postanowień Soboru Trydenckiego, czyli walki z reformacją. Walki, która no, była tak naprawdę walką o kształt Rzeczpospolitej, proszę Państwa, dlatego że to biskupi, hierarchia Kościoła oraz zakony, które biskup Szyszkowski wspierał, stanowiły o istnieniu Rzeczpospolitej Obojga Narodów. To bardzo jasno z tej książki wynika, dlatego że autor opisuje tutaj relacje pomiędzy stosunek biskupa do wszystkich najbardziej dramatycznych i poważnych wyzwań politycznych, jakie stały przed królem i przed jego doradcami, i przed całym państwem. I z tego, proszę Państwa, wynika konkluzja bardzo prosta. Celem wojen XVII-wiecznych na terenie Rzeczpospolitej, które w czasach biskupa Szyszkowskiego już się zaczynały, było zniszczenie hierarchii kościelnej i jej unieważnienie. To stawiało z kolei szlachtę, szczególnie innowierczą, w bardzo z polskiego punktu widzenia, z punktu widzenia doktryny polskiej politycznej i Kościoła, nieciekawym świetle, dlatego że ludzie ci gotowi byli ustąpić, opaść w przedziwny pacyfizm lub ustąpić każdemu wrogowi, który wkraczał w granice, tylko dlatego, że coś obiecał. No i tak, proszę Państwa, było, że wrogowie królestwa zaczynali od obietnic wobec szlachty. Tak czynił Jerzy Rakoczy, tak czynili Szwedzi, Bogdan Chmielnicki, tak czynili wszyscy, nawet Moskwa. No więc ofiarą tych działań miała być hierarchia kościelna, zakony i księża.
Na to nie można się było w żaden sposób zgodzić. Jeżeli ktoś, a są tacy ludzie, będzie sugerował, że oderwanie Polski od Kościoła uratowałoby państwo, niech się może zastanowi trochę. Dlatego, że to nie potencje zagraniczne, nie Szwedzi, nie Moskwa, nie Rakoczy i nie elektor brandenburski i nie Francja gwarantowali swobody, ale król i właśnie hierarchia kościelna, na którą się tyle złych rzeczy pisze i wygaduje. Proszę Państwa, <clears throat> przypomnę, że był taki moment, kiedy sułtan turecki domagał się od Władysława IV wyaresztowania wszystkich kozaków zaporowskich i wydania mu ich po to, żeby ich wymordować na eksterminację. I król się na to nie zgodził. Bo to byli jego legalni poddani, więc władca chrześcijański nie mógł wydać swoich legalnych, nawet nie do końca lojalnych i buntujących się poddanych na śmierć obcemu mocarstwu. No to było nie do pomyślenia. No to teraz postawmy, odwróćmy tę sytuację. Szlachta innowiercza w Polsce bardzo chętnie znosiła się z obcymi potencjami i bardzo chętnie przychylała ucha gawędom, że byleby był pokój, wszystko będzie zachowane, trzeba oddać temu to, co mu się słusznie należy, temu drugiemu też i będzie dobrze. No więc proszę Państwa, no nie będzie dobrze i nie było dobrze, jak wiemy. Biskup Szyszkowski, tu jest cały rozdział poświęcony jego zmaganiom z nielegalnymi drukarniami kolportującymi protestanckie pisma, które były no, ze wszech miar szkodliwe, ponieważ one zawierały treści antypaństwowe. No co tu gadać, to była polityka wobec wydarzeń, jakie wówczas w Europie następowały jedno po drugim, wobec szwedzkiego ataku na Pomorze i na Inflanty i Kurlandię, no nie było w ogóle mowy, nie było o czym mówić po prostu. Wszelkie protestanckie pisma to była wywrotowa bibuła służąca podważaniu podstaw istnienia Rzeczpospolitej, do której wiele osób nakłaniało ucha. Proszę Państwa, jak wyglądały relacje biskupa Marcina Szyszkowskiego z królem? Autor tego nie wyraził tak, jak ja to powiem, ale do tego się to sprowadza. Biskup Szyszkowski zawsze krył Zygmunta. To znaczy wszystkie jego pomysły, nawet najgłupsze, starał się tłumaczyć i stawiać na niwie politycznej, oświetlać je tak, żeby wyglądały na przemyślane, korzystne i właściwe. To jest taki moment opisany, kiedy król domaga się zakazu druku Talmudu, a biskup dopuszcza ten druk. No więc to dwie kwestie. Po pierwsze, unieważnia to zarzut całkowicie nieadekwatny dla ówczesnych czasów, zarzut ahistoryczny pochodzący z czasów współczesnych, że to była cenzura. To nie była żadna cenzura, tylko próba ochrony doktryny państwa i jej zachowania. A fakt, że biskup pozwolił drukować Talmud, no, wskazuje na to, że nie ma w ogóle mowy o żadnej cenzurze. Natomiast król z jakiegoś powodu chciał ten Talmud nie zezwolić na jego edycję. Nie będziemy o tym rozmawiać, dlatego że to są sprawy, których nie wyjaśnimy, a skupimy się na relacjach politycznych z sąsiednimi mocarstwami, a konkretnie dzisiaj z dwoma, dlatego że to są sprawy bardzo skomplikowane i one wymagają takiego uważniejszego spojrzenia. Awantury moskiewskie, zwane Dymitriadami, w które król zaangażował się jako osoba prywatna, zostały po zdobyciu Moskwy przez Polaków, po bitwie pod Kłuszynem, przez biskupa poparte, dlatego że uważał on, iż warto zainwestować w sprawę moskiewską, natomiast należy to zrobić w odpowiednim czasie i szybko. Jak pamiętamy, król Zygmunt jest oczerniany do dzisiaj, ponieważ odmówił rzekomo ze względu na własne ambicje koronowania carską koroną swojego syna Władysława, bo sam chciał tę koronę włożyć na swoje skronie. Proszę Państwa, ten echo tego oskarżenia pojawia się również w tej biografii, ale ono jest zaraz, jakby to powiedzieć, unieważnione przez wskazówkę taką, że król przede wszystkim bał się o życie syna. I to była obawa słuszna, dlatego że ilość wojska, agentów wrogich mocarstw czynnych w Moskwie była nieprzeliczona. Te wszystkie bajki rosyjskie, które oni opowiadają o tym, że tam się zbuntował Minin, Pożarski i nie wiadomo kto jeszcze, to wszystko są bajki o koniku garbusku, proszę Państwa, dlatego że tak naprawdę przez Morze Białe i z Finlandii wkraczały na teren Księstwa Moskiewskiego kontyngenty wojsk zaciężnych z Francji, z Anglii, ze Szwecji i ci wszyscy ludzie walczyli w obronie swoich interesów przeciwko Polakom. I to nie była żadna obrona tam jakichś przywilejów, wartości czy świętej wiary prawosławnej, tylko byli to ludzie, którzy tu przybyli, żeby bronić interesów, które im gwarantował całkowicie bezwolny, Niepiśmienny i ogłupiały car. Im bardziej głupi, tym lepiej. No i teraz sobie Państwo wyobrażacie, że po 50 latach rządów Iwana IV, potem po chaosie Borysa Godunowa i wprowadzeniu Szujskich na tron, nagle w Moskwie koronuje się królewicz Władysław, mówiący czterema czy tam pięcioma językami, już jakim sposobem to, czy dobrze, czy źle, to nieważne, czytający po łacinie, sprowadzający duchownych katolickich z Warszawy, a prawosławnych z Kijowa, tak? Więc wszystkie moskiewskie gangi są z miejsca unieważnione. Ale to z miejsca. No więc, proszę Państwa, taka perspektywa przeraziła wszystkich. Po prostu wszystkich przeraziła. Więc obawy o życie Władysława Zygmunt mógł mieć i były to obawy słuszne. Jednakowoż biskup Szyszkowski doradzał, żeby pospieszać z decyzją i wyruszyć do Smoleńska, a potem do Moskwy, dopóki poparcie bojarów jest no jakieś tam, bo nawet argumentował w ten sposób, że nawet jeżeli ono będzie nieszczere, to jak się pojawi armia, tak? A była to armia no, w owym czasie naprawdę potężna. 30 lat później już tak nie było. No to ta lojalność zostanie utrzymana. Natomiast jak się tam nikt nie pojawi, tylko jakiś skromny poczet, albo jak się spóźnimy, to cała ta afera, która kosztowała ogromne przecież pieniądze, zostanie unieważniona. I to były rady biskupa Szyszkowskiego dla króla Zygmunta w sprawie moskiewskiej. Biskup Szyszkowski był tym człowiekiem, proszę Państwa, pamiętamy, że Polska nie utrzymywała stałej armii. Podatki uchwalano na wojnę i one rzeczywiście były płacone w dużych ilościach, bo potrafiono uchwalić wielokrotność podatków rocznych jednego roku po to, żeby wystawić odpowiednią ilość wojska. Dlatego to państwo istniało. Proszę Państwa, i teraz biskup domagał się, żeby szlachta się opodatkowała. Te podatki były śmieszne. Jeżeli wzięlibyśmy pod uwagę dzisiejsze podatki, to to, co proponowano w tamtym czasie, przy dochodach, jakie mieli ludzie z ziemi i z pracy, to był śmiech na sali. Trzeba było wpłacić jakieś grosze po to, żeby utrzymywać niewielką, stałą armię, cały czas gotową do akcji. No i tam biskup proponował, żeby było 5000 husarii, tam 3000 piechoty i 2000 kozaków z rejestru, wszystko opłacane z kasy królewskiej. No i to by w zupełności wystarczyło, tak? Bo taka armia zatrzymałaby nieprzyjaciela albo Zatrzymałaby go w jakiejś twierdzy, zamykając się w tym, a w tym czasie Sejm uchwaliłby jakąś wielokrotność podatków w skali tam powiedzmy 3-4 lat i to wszystko zostałoby przeznaczone na żołnierza zaciężnego i sytuacja była opanowana. Nie zgodzono się na to. Więc proszę Państwa, jeszcze raz powtarzam, bo musimy powrócić do takiej kwestii. Z tego, co wiem, co wyczytuję z tych książek, które tutaj prezentuję, no skala spenetrowania Izby Poselskiej przez agentów państw obcych jest nie do opisania i chyba nigdy nie zostanie opisana, dlatego że rozmaite instrukcje sejmikowe zachowały się w szczątkowej formie. A to, co się działo na sejmach i sejmikach, no, wymaga spojrzenia detektywistycznego, które w zasadzie dominuje, ale nie w Polsce dzisiaj, ale nie w tych zakresach, które są moim zdaniem istotne. No dobra, ale to dygresja. Proszę Państwa, kolejna kwestia, która jest bardzo istotna w życiorysie biskupa Marcina Szyszkowskiego, który, powtarzam, był podporą tronu. Tak to wygląda, niestety, a może na szczęście. My o tym oczywiście nic nie wiemy, a biografia biskupa w polskiej Wikipedii to jest jedna żenada, to jest jakieś 5 zdań na krzyż. No to tak się nie robi. Proszę Państwa, to jest relacja wobec słusznych roszczeń króla do Szwecji i tronu szwedzkiego. No więc po pierwsze, biskup jest wielkim przeciwnikiem rozejmu w Altmarku. Wskazuje na to, że rozejm ten to jest tak naprawdę uczynienie z kraju, uczynienie z Rzeczpospolitej dojnej krowy, która finansuje ekspedycje szwedzkie w Niemczech, bo do tego to się sprowadzało. Szwedzi mogli wybierać cło z polskich portów, a Polacy nie mogli tego cła wybierać. To jest jeden skandal. Doprowadzili do tego Francuzi, Anglicy i Holendrzy. Biskup Szyszkowski był przeciwny rozejmowi w Altmarku, co już go, proszę Państwa, stawia na niebotycznych wyżynach w stosunku do wszystkich innych polityków z hetmanem wielkim koronnym Stanisławem Koniecpolskim włącznie, który jest postacią przynajmniej, moim zdaniem, ocenianą lekkomyślnie i na trochę na wyrost. No więc, proszę Państwa, w takiej sytuacji tłumaczenie królowi, że źle robi, podpisując ten pokój, ten rozejm w zasadzie, no jest działaniem bezcennym, można tak powiedzieć. Ale nikt tego nie słuchał.
Więc biskup Szyszkowski doradza królowi kontynuowanie wojny ze Szwecją i podtrzymywanie jego roszczeń, ale uważa, że wojna ze Szwecją nie może się toczyć na terenie Polski. Jakże to jest fantastyczne i słuszne. Ja, proszę Państwa, mam kilka takich stałych melodii, które ciągle wygrywam i powtarzam. I to też teraz powtórzę. Francja spustoszona w XIV i XV wieku przez wojnę stuletnią, politycy francuscy i władcy tego kraju wbili sobie do głowy jedno: nie można prowadzić wojny na własnym terenie. To jest najgorsza rzecz, jaką można zrobić. I tę wojnę wyekspediowali do Italii i z bardzo fatalnym szczęściem i przy bardzo okropnej prasie, ponieważ Francuzi byli powszechnie znienawidzeni, prowadzili te swoje brudne kampanie w Italii, chroniąc w tym czasie kraj, który rozkwitał. I biskup Szyszkowski, który ma, z tego co widzę, zadatki na to, żeby określić go geniuszem politycznym, doradzał królowi to samo. Trzeba wynieść wojnę z kraju. A gdzie ją trzeba przenieść? Do Moskwy. To była prosta recepta. Jeżeli mamy propozycję bojarów, niech ona będzie nieszczera. Niech ona będzie nawet nieszczera, ale wobec chaosu, jaki tam zaprowadzili Anglicy, Szwedzi, Francuzi, nie mają innego wyjścia. Tak? Wobec tego chaosu zaproponujmy porządek, podporządkujmy sobie Moskwę i zaatakujmy Szwecję od strony Moskwy. I to, proszę Państwa, była strategia. I to była strategia, która wpisywała się w doktrynę państwa po Soborze Trydenckim. Niestety to wszystko zostało zaprzepaszczone, a jest nawet gorzej, ponieważ ta opcja, ten opis, który ja teraz dałem, nie znalazł się nigdy, nawet w żadnej redakcji popularnej. Nikt tego nie podniósł w taki sposób i nikt o tym tak nie mówił. No ja oczywiście mogę powiedzieć, to trzeba zmienić, tak? No ale ja wszystkiego nie zmienię, proszę Państwa, mogę sobie tak pogadać. Mam do napisania jakieś swoje historie, które wymyśliłem dawno temu, dlatego to wszystko jest zadanie dla kolejnych pokoleń autorów, którzy, mam nadzieję, się zjawią. Bardzo Państwu dziękuję. Do widzenia, do usłyszenia.